Znajdujemy się w Starych Juchach na dworcu kolejowym. Niby to jest zwykły dworzec kolejowy, ale są tutaj jeszcze poniemieckie napisy, które za chwilę pokażę. To oczywiście jest polska nazwa Starych Juch. Zaraz pokażę ciekawe niemieckie napisy. Z frontu budynku da się odczytać niemiecki napis Königsberg, czyli Królewiec, Kaliningrad. Königsberg sto sześćdziesiąt jeden i trzy dziesiąte kilometra. Tutaj prawdopodobnie na tym budynku jest jeszcze jeden napis Prostki, czyli po niemiecku Prostken. Spróbuję znaleźć ten napis. Chociaż jak jest zima, to jest ciężko pewnie tutaj cokolwiek teraz znaleźć. Przeszedłem się wokół tutaj budynku, ale nie zna-, nie znalazłem tego napisu Prostken. Chociaż w internecie, w internecie napisane jest, że, że jest tutaj gdzieś ten napis, ale ja go nie widziałem.